W pierwszej części reportażu przedstawiliśmy Państwu, na czym właściwie polega CSR, czyli biznes społecznie odpowiedzialny. W drugiej części pokażemy kolejne przykłady firm stosujących go w praktyce oraz to, jak CSR powinien być promowany. Północny Związek Pracodawców wraz z partnerami za cel przyjął sobie zaznajomienie pracodawców i pracowników województwa zachodniopomorskiego z założeniami CSR.
Północny Związek Pracodawców od wielu lat promuje społeczną odpowiedzialność biznesu. Zrzeszeni w naszym związku pracodawcy zdają sobie sprawę z tego, że tylko pracodawca, który dba o swoich pracowników i o otoczenie swojego biznesu, to w którym funkcjonuje, może zasłużyć na miano dobrego pracodawcy. I chcąc właśnie podzielić się między innymi tym doświadczeniem, przygotowaliśmy kampanię informacyjną Odpowiedzialny Biznes.
Kampania ma mieć charakter ogólnoinformacyjny, tak by trafić zarówno do pracodawców, jak i pracowników, czyli tych, którzy są częściowo beneficjentami idei CSR.
Kampania ma w sobie taki aspekt typowej kampanii społecznej, a więc mamy wszelkie kanały komunikacyjne, media, prasa i tak dalej. A tym, co nas wyróżnia, co jest inne od dotychczasowych kampanii, to jest przede wszystkim to, w jak szeroki sposób kierujemy tą kampanię do pracowników. Do tej pory wszelkie działania związane ze społeczną odpowiedzialnością biznesu przede wszystkim kierowane są do właścicieli firm, do korporacji, do przedsiębiorców i pracodawców. Natomiast my w tym projekcie za pośrednictwem związków zawodowych kierujemy nasze działania do pracowników właśnie.
W naszym mieście o społecznej odpowiedzialności biznesu mówi się coraz więcej, co niewątpliwie sprzyja wiedzy zarówno decydentów, jak i szeregowych pracowników. Nie zmienia to jednak faktu, że w porównaniu z innymi krajami europejskimi zastosowanie idei CSR w Polsce jest na poziomie bardzo niskim.
Pierwsza słaba strona to jest stosunkowo jednak ciągle bardzo niska świadomość przedsiębiorców co do w ogóle istnienia koncepcji biznesu społecznie odpowiedzialnego. To jest jedyna słaba strona. Natomiast szereg pozytywnych korzyści to chociażby takie, że przedsiębiorstwa chcą się angażować w te projekty, czyli widzą korzyści.
Jest zrealizowane badanie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości w 2011 roku na temat wiedzy i świadomości przedsiębiorców na temat CSR-u. Niestety mikro i małe przedsiębiorstwa wypadają bardzo słabo, ponieważ jest to około 30% przedsiębiorców zna pojęcie w ogóle społecznej odpowiedzialności biznesu. Większe firmy wypadają zdecydowanie lepiej, bo jest to ponad 50% wśród nich tej świadomości I prawie 50% firm stosuje też społeczną odpowiedzialność biznesu w swoich przedsiębiorstwach.
Zadaniem szkoleń, warsztatów, sesji jest podwyższanie wiedzy i świadomości. CSR jest współczesnym, nowoczesnym sposobem na prowadzenie skutecznego marketingu firmy. Badania wykazują, że odpowiednie zastosowanie społecznej odpowiedzialności biznesu przynosi większe korzyści firmie niż drogie kampanie wizerunkowe i rebrandingowe.
Wskazywaliśmy na istotność włączenia strategii biznesu społecznie odpowiedzialnego w ogóle w strategię firmy, czyli wskazując, że nie może być to działanie jednorazowe, czyli oderwane tak naprawdę. Musi być to ciąg zaplanowanych działań, że program, który chcemy stworzyć społecznie odpowiedzialny, musi wynikać z potrzeb interesariuszy. Musi być to działanie, które będzie miało na celu stworzenie korzyści dla wszystkich grup, oczywiście w większości dla samego przedsiębiorstwa.
Czyli korzyści płyną dla każdej z zainteresowanych stron. Warunkiem jest tylko konsekwencja w działaniu. Przedsiębiorca staje się osobą odpowiedzialną za to, jak ludzie na zewnątrz i wewnątrz firmy będą go odbierać.
Jest to forma i reklamy, i marketingu, jest to taki bodziec właśnie, aby przedsiębiorcy byli tymi rzetelnymi przedsiębiorcami, ponieważ to daje im taki dodatkowy emblemat, taką etykietkę, że już są zweryfikowani, mogą działać w jednym z tych kilku obszarów: środowisko, zarządzanie zasobami ludzkimi, relacje z pracownikami i to powoduje, że mają już pewnego rodzaju taką wystawioną ocenę.
Firma zaangażowana społecznie jest więc potencjalnie lepszym partnerem do rozmów, budzi większe zaufanie i u inwestorów, i u klientów. Społeczna odpowiedzialność biznesu to idea szersza. Celem kampanii informacyjnej i szkoleń jest wypracowanie zupełnie nowej koncepcji relacji na linii pracownik-pracodawca. Prelegenci starają się przekonać, że skuteczniejszy jest szef-partner niż szef-tyran.
Pracodawca przede wszystkim powinien zrozumieć, że to przede wszystkim on powinien się zmienić, tak? W czasach epoki, że tak powiem, industrialnej pracodawca był, kolokwialnie rzecz ujmując, od wydawania poleceń. W tym momencie sprawy się troszeczkę zmieniły, a nawet bardzo się zmieniły i wydawanie poleceń niestety już nie stanowi o autorytecie. O autorytecie współcześnie stanowi właśnie budowanie relacji.
Pozytywne relacje, dobra opinia i partnerstwo to podstawa udanej i efektywnej współpracy. Czasy, gdy szef narzucał zasadę płacę i wymagam, powinny odejść w zapomnienie.
Ja płacę nie powinno się wiązać z tym ja wymagam, tylko ja dbam. Bardziej ta relacja, tak? Zapłata jest za coś, co pracownik zrobił, tak? Za ten poświęcony w firmie czas. Ten czas można poświęcać zarówno w biurze, Jak i również w domu. Dlatego to wynagrodzenie nie powinno być na tej zasadzie właśnie takiej bardzo roszczeniowej i wymagającej, a bardziej na zasadzie takiej uznaniowej, tak? Doceniam Ciebie, to co robisz, w jaki sposób robisz i gdzie robisz.
Przedstawiciele Północnego Związku Pracodawców, którzy w ramach kampanii promującej CSR zorganizują jeszcze 3 sesje informacyjne dla przedsiębiorców, mówią, że po pierwszej można dojść do wniosku, że wypracowanie porozumienia na linii pracownik-pracodawca nie jest sprawą łatwą. Problemem jest często sprzeczne postrzeganie wzajemnych interesów.
Pracodawcy mówili, że no dobrze, bo my wysyłamy swoim pracownikom komunikat, my mamy pewne oczekiwania, a oni tych oczekiwań nie rozumieją. A z drugiej strony pracownicy mówili, no dobrze, ale to są wasze oczekiwania, my tego nie czujemy, nie wiemy tak naprawdę, o co wam chodzi, jakie są kierunki rozwoju przedsiębiorstwa i siedzimy i boimy się, że będzie restrukturyzacja, że te zmiany będą bardzo mocno rewolucyjne i będą się kończyły tym, że po prostu pracownicy zostaną zwolnieni.
Zmiany w zakładzie pracy nie powinny wzbudzać lęku o przyszłość.
A jak wiadomo, każda zmiana jest związana z pewnymi lękami, tak? Jesteśmy bardziej nastawieni na to, żeby być tu stale i tak jak funkcjonuje firma, to jest fajnie, bo funkcjonuje, jest okej. Natomiast jakby nie są dostrzegane korzyści związane z prowadzeniem działalności na rynku społecznym i lokalnym, jeśli chodzi o działalność właśnie przede wszystkim społeczną i ekologiczną.
CSR skierowany do wewnątrz powinien więc funkcjonować tak, by relacje na linii pracodawca-pracownik i pracownik-pracownik były jak najbardziej przyjazne, zachowując przy tym wzajemny szacunek i podział obowiązków. W budowaniu relacji szczególną rolę w firmach pełnią kobiety i to o nie pod względem socjalnym pracodawcy powinni mocno się troszczyć.
Posiadając kobiety w ogóle w swoim zespole, pracodawca może się czuć o wiele taki spokojniejszy, bo budowanie relacji będzie bardziej naturalne, będzie przebiegało w sposób taki i szybszy, i łagodniejszy, niż gdyby miał się tego podjąć mężczyzna. Dlatego warto właśnie zachęcać panie, żeby w jakimś sensie zostawiały dzieci właśnie pod opieką czy niań, czy dawały je do przedszkola i powracały do pracy. To nie musi być powrót na cały etat. To nie są te czasy, co kiedyś, od 7 do 13, do 15, tak? Teraz kobieta równie dobrze może pracować w domu.
Troska o kobiety wracające do pracy z urlopu macierzyńskiego, jak i troska o środowisko naturalne, przyrodę, ochronę wód i powietrza, zużywanie energii elektrycznej i papieru to cechy charakterystyczne dla społecznej odpowiedzialności biznesu. Poznajmy kolejne firmy, które z powodzeniem w swoje struktury od lat wprowadzają ideę CSR. Jest sektor przemysłu, który w świadomości społeczeństwa nie kojarzy się najlepiej. Sektor chemiczny. Firma Fosfan działająca w Szczecinie poprzez wdrażanie CSR obala negatywny stereotyp, że firma chemiczna jest szkodliwa dla środowiska.
Firma chemiczna nie ma dobrego wizerunku. Nie tylko w kraju, na pewno w całej Europie. No jest to źle postrzegane. No jest pewien taki panujący stereotyp. No. Ciężko z nim walczyć i No, powiedzmy, no, tutaj już od tych wspomnianych kilkunastu lat, szczególnie kiedy ten nacisk na te inwestycje i działania tak szeroko pojęte proekologiczne jest tak duży, no, staramy się tutaj robić jak najwięcej, żeby ten wizerunek zmienić i poprawić.
Fosfan wziął udział w badaniach Stowarzyszenia Kreatywni dla Szczecina, gdzie został uznany za jedną z najbardziej świadomych społecznie firm w województwie zachodniopomorskim. Działania firmy są ukierunkowane zarówno na pracowników, jak i na społeczność lokalną. Fosfan jako firma chemiczna jest zaangażowana w ochronę środowiska, organizację konkursów ekologicznych i promocję proekologicznego trybu życia.
To jest związane z ochroną środowiska, z relacjami społecznymi, z relacjami pracowniczymi, a więc tak jak sama definicja CSR-u to mówi. No tutaj już oprócz tej naszej znajomości lub nieznajomości samych zasad CSR-u, to firma już od wielu, wielu lat w celu poprawy swojego wizerunku działała tutaj. No i 12 ponad, no w tym roku minie 12 lat, jak przystąpiliśmy do programu Odpowiedzialność i Troska. To jest taki dobrowolny program, gdzie firmy powiedzmy no, tam zobowiązują się do wykonania pewnych czynności związanych z ochroną środowiska, z poprawą warunków pracowniczych. No i w ciągu tych 12 lat wykonaliśmy szereg inwestycji, różnych działań, drobnych i mniejszych, większych. Szczególnie 4 ostatnie lata obfitowały w takie inwestycje typowo proekologiczne.
Fosfan w ciągu kilku lat zainwestował w akcje społeczne 11 milionów złotych.
Jesteśmy niedużą firmą, także nam szczególnie zależy tutaj na naszych relacjach z naszymi tutaj sąsiadami. No, sponsorujemy różnego rodzaju tutaj kluby osiedlowe, tam Świt, Hutnik, współpracujemy z Radą Osiedla Stołczyn, pomagamy w organizowaniu i finansowo, i organizacyjnie różnego rodzaju festynów organizowanych właśnie tutaj dla tutaj mieszkańców.
Kolejną firmą, której nie są obce zasady CSR, jest firma deweloperska Amber, która promuje nowe osiedle Małe Błonia, aktywnie wykorzystując praktyki marketingowe polecane podczas szkoleń dla firm odpowiedzialnych społecznie. Amber zorganizował rajd rowerowy po wzgórzach Warszawa i okolicach swojej inwestycji.
Przede wszystkim chcemy spopularyzować naszą inwestycję i pokazać, że jest ona dobrą inwestycją dla okolicznych mieszkańców oraz bardzo dobrym miejscem do zamieszkania dla przyszłych nabywców i inwestorów na naszej nieruchomości. Chcemy pokazać, że jak najbardziej można Łączyć dobre miejsce do mieszkania z rekreacją, z dobrym miejscem do spędzania wolnego czasu. Chcemy pokazać, że można ten czas spędzać aktywnie i że jest to dużo lepsze niż siedzenie przed telewizorem.
Rajd zgromadził kilkudziesięciu mieszkańców Szczecina. Na mecie rozlosowany został cenny rower. Rajd miał charakter rekreacyjny, nie był wyścigiem. Promocję i marketing połączono tu z rozrywką.
Bardzo fajnie, że biznes dzisiaj wchodzi w tego typu inicjatywy. Jest to bardzo dobre, myślę, dla budowania takich małych społeczności lokalnych, a jednocześnie dla promowania zdrowego stylu życia. Impreza jest całkowicie darmowa, można poznać tą najbliższą okolicę, tak? Można się troszeczkę poruszać. Myślę, że godne naśladowania.
Organizacja rajdu zamiast wykupienia spotów reklamowych to praktyka stosowana coraz częściej. Pozwala na zaprezentowanie wizerunku firmy jako zaangażowanej społecznie. Firma Amber, inwestując w Małe Błonia, przekazała miastu ponad 3 km nowej drogi. Jest więc to kolejny przykład na zaangażowanie biznesu w życie miasta i społeczności lokalnej.
Deweloper mógłby zainwestować pieniądze na promocję, w reklamę, mógłby wykupić powierzchnię w gazetach, spoty radiowe czy telewizyjne. Może też wykorzystać budżet, jak wiemy, te reklamy to jest budżet niemały, na właśnie organizację takich imprez jak ta. I wydaje mi się, że no jest to bardziej takie społeczne, dlatego że no, są ludzie, którzy przyjeżdżają, to oczywiście nie są klienci tego dewelopera, to nie są ludzie, którzy kupili tu mieszkanie, to są po prostu ludzie, którzy chcieli się przejechać na rowerze, którzy się po prostu zgłosili. Także sądzę, że im więcej tego typu akcji, tym życie naszego miasta będzie bogatsze, ciekawsze, będzie więcej no, po prostu propozycji do spędzania wolnego czasu.
Na koniec zaprezentujemy Państwu korporację, która jest jednym z ogólnopolskich liderów we wdrażaniu idei biznesu społecznie odpowiedzialnego. Telekomunikacja Polska, obecnie Orange, wzorem innych państw europejskich CSR rozpoczęła wdrażać w swoje struktury już kilka lat temu, stąd wiele pozytywnych skojarzeń związanych z inicjatywami firmy.
W grupie TP konsekwentnie wdrażamy politykę społecznej odpowiedzialności biznesu we wszystkich obszarach działalności. Od obsługi klientów przez IT, marketing, zarządzanie zasobami ludzkimi, aż po kontakty z dostawcami. Wyrazem tego jest ten raport. Najważniejsze wyzwanie dla nas to walka z wykluczeniem. Rozbudowujemy infrastrukturę na terenach tzw. białych plam, tworzymy przyjazne, proste i wygodne technologie, inwestujemy w edukację. Pomagamy likwidować bariery w dostępie do nowoczesnej komunikacji. Dbamy o bezpieczeństwo użytkowników internetu, zwłaszcza dzieci. Nie jesteśmy też obojętni na wyzwania dotyczące ochrony środowiska. Przekonujemy klientów do stosowania faktury elektronicznej, a i sami z powodzeniem stosujemy e-dokumenty w naszej firmie.
Fundacja Orange realizuje dobre merytorycznie i długofalowe programy, takie jak Telefon do mamy, Edukacja z internetem czy Dźwięki Marzeń. Ich realizację angażują się też wolontariusze z grupy TP. To długofalowy proces zmian, zmian przede wszystkim w naszej świadomości. Przebyliśmy już długą drogę, ale wiele wyzwań wciąż jeszcze przed nami. Nie mam jednak wątpliwości, że to właściwy, dobry kierunek rozwoju dla grupy TP.
Odpowiedzialność biznesu to efektywna strategia zarządzania, która poprzez prowadzenie dialogu społecznego na poziomie lokalnym przyczynia się do wzrostu konkurencyjności przedsiębiorstw na poziomie globalnym i jednocześnie kształtowania warunków dla zrównoważonego rozwoju społecznego i ekonomicznego. Tę ideę warto więc promować.
Świadomość i wiedza, tak? To są dwa takie aspekty, które powinniśmy inwestować. Przede wszystkim wiedzę, wiedzę i jeszcze raz wiedzę. To znaczy powinniśmy przekazywać konkretną wiedzę dotyczącą tego, jak robić ten odpowiedzialny biznes i jakie to ma korzyści i jaką to ma wpływ na rynek lokalny, ale także na własną firmę.
Warto więc być przedsiębiorcą odpowiedzialnym społecznie. Zapisujemy się wtedy w świadomości społecznej nie tylko jako pracodawca, ale i jako osoba, która działa dla dobra innych. Wizerunek to kapitał i choć trudno go przeliczyć na gotówkę, może okazać się bezcenny. Społeczna odpowiedzialność biznesu to nowoczesna strategia, która przynosi korzyści każdej zaangażowanej stronie, pracodawcom, pracownikom i społeczności lokalnej. Warto stosować tę ideę w praktyce.